Inny przykład działania skali. dwa centymetry. Zobaczmy efekt. Spotkał się z jakąś skalą i teraz powstał z niego odcinek. Sprawdźmy, jakiej długości. zero zero osiem centymetrów. osiem centymetrów to jest więcej niż dwa centymetry. osiem podzielić na dwa daje cztery. Czyli skala była cztery do jednego powiększająca. Sprawdźmy drugi odcinek. W efekcie działania skali ma sześć centymetrów. sześć centymetrów podzielić na dwa centymetry to jest trzy. Czyli został trzykrotnie powiększony, czyli skala była trzy do jednego. Sprawdźmy działanie. dwa centymetry po przywitaniu ze skalą trzy do jednego daje sześć centymetrów, podzielić na jeden to jest sześć centymetrów. Zobaczmy trzeci odcinek, sprawdźmy, jest już zmierzony. Tak, cztery centymetry. cztery centymetry to przecież dwa razy więcej niż dwa centymetry. Czyli skala była dwa do jednego, dwukrotne powiększenie. dwa centymetry, zaraz, zaraz, jest dokładnie taki sam jak ten na początku, dwa centymetry i dwa centymetry. Nic się nie zmieniło. Czyli skala jest jeden do jednego, taki jak był, taki zostaje. A jeden centymetr, zaraz, zaraz, on jest mniejszy. Ile razy mniejszy? Dwa razy mniejszy, czyli skala jeden do dwóch.